Można pomylić się we wszystkim. Jako pomyleniec pomyliczny wyjść na swoje pole do uprawy Bożych zbóż, zbożycznych słów, płynących niczym Arka Noego po wezbranych oceanach krwi, stających się ocalinami zarówno ludzi żywych, jak i z żywością żyjącymi na bakier. Można pomylić się we wszystkim o wszystko, mimo to w mimototach trafić pod furty raju z naręczem zbożennych krwawników na posiew wieczności dla wstępujących w szranki modlitwy dziękczynnej.